Coś mu nie pasuje, może kurczę blaszkę zmienić, ale musimy i tak na tą obrotówkę. Na obrotówkę działać. No to graty. Jaki pstrąg? Skubańca, jakaś drobnica chyba się dobiera. Trzeci raz już podczas tego zwijania. I znowu. O, jest złote, będzie unika 19:40, moi państwo chyba. Mamy to! <laughs> Mówiłem! Siedzi! Pięknie! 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 19:40 branie, dobra, klipek wideo zapiszemy i to jest na tą blaszkę, na obrotówkę bez zadziorów, którą dostałem z misji dzisiaj, wykonując misję na skalnym jeziorku. Kapitalnie, kapitalnie. Nie jest to oczywiście rekord, ale jest prześliczny. Marker się postawi, 19:40 było branie, pięknie. Ten pstrąg naprawdę jest śliczny. Kiedyś markerów nie było, to, że tak powiem, notatki. Elegancko. I to jest ta blaszka. Nano obrotówka bez zadziorów, 6 gram 1,0, kolor złoty i złotego i czarnego pstrąga dokładnie. Także kapitalnie. Złoty pstrąg z Colorado, kilo 194 gramy.